Objęta jest formami ochrony przyrody oraz położona jest w korytarzu ekologicznym rangi regionalnej. W granicach gminy znajdują się dwa zbiorniki wód podziemnych oraz dwa ujęcia wody wraz ze strefami ochrony pośredniej i bezpośredniej. W granicach gminy występują złoża wraz z obszarami i terenami górniczymi oraz osuwiska oznaczone tutaj na mapkach i oznaczone także na rysunku studium. W granicach gminy występują obszary zagrożone powodzią, zarówno od morza, to jest ta mapka z prawej strony, jak i z lewej strony, jak i od rzek, to jest ta mapka z prawej strony. Występują także grunty rolne klasy drugiej i trzeciej, oznaczone tutaj żółtym kolorem, oraz lasy oznaczone kolorem zielonym. Jako że jest to gmina nadmorska, wzdłuż brzegu morskiego występują przystanie opisane na rysunku studium. Część południowo-zachodnia gminy stanowi też obszar portu Gdynia. W granicach gminy występują też uwarunkowania konserwatorskie, głównie są to zabytkowe układy ruralistyczne wsi oraz dwa zabytki wpisane do rejestru. Tutaj uwarunkowania infrastrukturalne oraz oznaczone na rysunku tereny zamknięte. Są to tereny związane z bytowaniem wojska tutaj w granicach gminy. Zasięg tych terenów został teraz w ramach tego wyłożenia zaktualizowany na etapie opiniowania i uzgadniania. Kolejne tereny uzyskały miano terenów zamkniętych i te informacje zostały zaktualizowane na rysunku. Kolejna informacja, która została zaktualizowana na tym etapie, to zasięg obowiązujących planów miejscowych. Tak rysuje się zasięg tych planów, czyli właściwie większa część gminy objęta jest już obowiązującymi miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego. Obejmują 51% powierzchni gminy. W ramach opracowania studium opracowaliśmy także bilans terenów przeznaczonych pod zabudowę. Może tutaj dwa zdania przekażę Markowi.
Tak, dzień dobry, witam Państwa. Dużo już było powiedziane na temat bilansowania terenów i na temat tego, co z niego wynika. Celem takiego bilansu jest ocena możliwości zaprojektowania nowej zabudowy w studium poza planami miejscowymi oraz obszarami zwartej zabudowy. Liczy się taki bilans w perspektywie 30-letniej i tutaj należy podkreślić, że Celem bilansu jest właśnie ocena możliwości tego, co można zaprojektować poza planami oraz obszarami zwartej zabudowy. Inaczej mówiąc, wszystko to, co jest w planach miejscowych, wszystkie obszary przeznaczone pod zabudowę, które są w planach miejscowych oraz które znajdują się w obszarach zwartej zabudowy, pozostają bez zmian. Takie tereny po prostu, mimo nawet niekorzystnych wyników bilansu, tak jak mamy tutaj do czynienia w Kosakowie, takie tereny mogą pozostać pod zabudowę. Niestety te tereny, które się w planach miejscowych oraz w obszarach zwartej zabudowy nie znajdują, w przypadku ujemnego wyniku bilansu nie mogą zostać ukierunkowane na rozwój zabudowy.
Ja mam od razu pytanie. Proszę wyjaśnić, co to jest zwarta struktura?
Obszar zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej to jest obszar wyznaczony w sąsiedztwie terenów zabudowanych. Jest on wyznaczony na etapie projektowym na bazie pewnych założeń. Tutaj takimi założeniami były odległość od infrastruktury technicznej, od sieci wodociągowej, od dróg, od sieci kanalizacyjnej
Konkretnie. To znaczy co?
To znaczy, że na etapie projektu przyjęliśmy sobie tak zwane bufory w odległości, teraz już nie pamiętam, ale prawdopodobnie 150 metrów. Musiałbym sprawdzić w bilansie. Można to sprawdzić w studium, to jest to zapisane. Przyjęliśmy konkretne odległości wokół tych sieci, infrastruktury technicznej oraz istniejącej zabudowy i na bazie tego określiliśmy obszary zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej.
A jeszcze, przepraszam, od razu mam pytanie. Czy to chodzi o zwartą strukturę zabudowy?
Szanowni Państwo, ja mam taką prośbę, może dokończmy najpierw tą prezentację, a potem przejdziemy do dyskusji.
Ale to jest krótkie pytanie, tylko terminologia.
Dobrze? Ale przepraszam, nie, bo stworzy się chaos, bo ustaliliśmy w ten sposób, pani Iwonka przedstawiła, że najpierw przedstawimy prezentację, potem przejdziemy do dyskusji. Jak teraz będziemy tworzyć dyskusję, to nie dokończymy do końca prezentacji i po prostu będziemy musieli do tego wracać. Skończmy, niech Państwo projektanci najpierw dokończą, że tak powiem, swoje, potem przejdziemy do otwartej dyskusji.
Panie
Panie Marku, można kontynuować.
wójcie, ja jeszcze w kwestii formalnej, ja uważam, że język powinien być komunikatywny i zrozumiały dla mieszkańców, w związku z tym, jeśli pan posługuje się terminologią fachową taką, to proszę objaśniać. To taka z mojej strony prośba.
No, oczywiście, natomiast nie uważam, że obszar zwartej zabudowy jest określeniem fachowym.
Oczywiście, że jest. Oczywiście, że tak.
Natomiast, no dobrze, okej. Jeżeli czegoś Jeżeli coś niedostatecznie wyjaśnię, to później będzie czas na to, żeby zapytać i ja naprawdę chętnie
Naturalnie, że jest.
Czytaj, pytasz czy te reguły gdzieś są
doprecyzuję i odpowiem.
Oczywiście, no bo to
ujęte.
Krótko mówiąc, w bilansie chodzi o to, żeby ocenić maksymalne w skali gminy zapotrzebowanie na nową zabudowę, czyli w odniesieniu do również prognoz demograficznych należy sprawdzić, oszacować, ile tych terenów w perspektywie 30-letniej będzie potrzebnych pod nową zabudowę. W następnym kroku bada się, ile takich obszarów już przeznaczonych pod zabudowę mamy w tych zwartych strukturach zabudowy, o których mówiłem przed chwilą, oraz ile tych terenów mamy przeznaczonych w planach miejscowych. Następnie wykonuje się równanie matematyczne, które odpowiada nam na pytanie, ile tych terenów jeszcze powinniśmy lub nie powinniśmy doprojektować w studium, żeby spełnić zapotrzebowanie na tą nową zabudowę. Na bazie prognoz demograficznych oszacowaliśmy, że w gminę w perspektywie 30-letniej będzie zamieszkiwać około 43 tysiące mieszkańców. W odniesieniu do tej wartości okazało się, że gmina dysponuje dużą nadpodażą, jeżeli chodzi o grunty przeznaczone pod zabudowę mieszkaniową. Oszacowaliśmy to na poziomie około 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Ta wartość może niezbyt wiele mówi, natomiast w zależności od tego oczywiście, jak intensywnie zabudowa byłaby zrealizowana, przekłada się to nawet na około kilka tysięcy nowych mieszkańców, czyli ponad to, co prognozujemy, mogłoby gminę zamieszkać jeszcze kilka dodatkowych tysięcy mieszkańców. Dodatkowo trzeba tu wspomnieć, że również na etapie bilansu szacuje się koszty rozbudowy infrastruktury technicznej, drogowej, społecznej, które wynikają z obowiązujących dokumentów planistycznych oraz z tego, co jest zaprojektowane w studium. No i te koszty oszacowaliśmy na ponad 760 milionów złotych, gdzie przy budżecie gminy są to koszty naprawdę ogromne i to jest zobowiązanie na wiele, wiele lat. Na tej mapie, no ja poproszę o, żeby zwizualizować tę wartość 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, przedstawiliśmy tereny, które do tej pory nie zostały zagospodarowane, a są przeznaczone w planach miejscowych, w zwartych strukturach funkcjonalno-przestrzennych pod zabudowę. Jednocześnie tutaj odpowiadając też na pytanie z sali, na tej grafice przedstawione zostały obszary zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej, to jest ta granatowa linia. To są wyznaczone obszary zwartej zabudowy. Jak widać, tych terenów jest naprawdę dużo, ale żeby Jakby to nie wszystko, bo oprócz tego mamy również tereny przeznaczone w planach miejscowych pod zabudowę, które znajdują się poza obszarami zwartej zabudowy. No i oczywiście studium też te tereny uwzględnia w swoim, zostały one uwzględnione w projekcie.
Teraz pokrótce przejdziemy do części kierunków, czyli na bazie uwarunkowań, które omówiłam wcześniej, na bazie bilansu, który opracowaliśmy razem z Markiem, na bazie tych danych przygotowaliśmy rysunek studium, kierunków studium. Podzieliliśmy cały obszar gminy na strefy, strefy, które charakteryzują się nieco, każda z nich nieco inną formą zabudowy czy zagospodarowania. I tak wyznaczyliśmy strefę rozwoju umiarkowanego w centralnej części gminy, strefę intensywnego rozwoju, która już w tej chwili funkcjonuje przy granicy z miastem Gdynią, czyli głównie to jest obszar Pogórza i Suchego Dworu. Wyznaczyliśmy część strefy turystycznej związaną z ruchem turystycznym przy Rewie i Mechelinkach oraz przy przystani Pogórze. Strefę przemysłową, która znajduje się w północnej części przy drodze wojewódzkiej oraz w części południowo-zachodniej, czyli tam, gdzie jest obecnie oczyszczalnia ścieków i tereny jeszcze nie zagospodarowane. Strefę nazwaną strefą wojskową, która głównie obejmuje tereny zamknięte wojskowe oraz strefa przyrodnicza w północnej części gminy. Tak jak wspomniałam Państwu, są to tereny objęte głównie formami ochrony przyrody oraz położone w korytarzu ekologicznym. Te strefy zostały oznaczone kolorami na głównym rysunku studium oraz znajdują się na takiej rycinie w tekście. I na tej rycinie także widzicie Państwo zasięg zwartych struktur funkcjonalno-przestrzennych, co widać, że one zamykają się w terenach właśnie stref umiarkowanego, intensywnego rozwoju i w strefie turystycznej. W każdej ze stref wyznaczono już bardziej szczegółowo, czyli przechodzimy do kolejnego etapu szczegółowości, ale nie jeszcze szczegółowości planu, ale nadal studium. Wyznaczono tereny, które podzieliliśmy na trzy takie kategorie. Są to tereny przeznaczone pod zabudowę, takie, w których są ograniczenia w zabudowie oraz takie z zakazem zabudowy. Na terenach, tereny, które zostały przeznaczone pod zabudowę, dzielą się jeszcze w zależności od funkcji na tereny zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej, wielorodzinnej, zabudowy usługowej związanej z usługami turystyki w zieleni, tereny produkcyjno-usługowe oraz tereny infrastruktury technicznej.
Tereny, na których zabudowa jest dopuszczona, ale z ograniczeniami, to są tereny cmentarzy, tereny sportu i rekreacji, tereny rolnicze, na których dopuszczona jest zabudowa związana z działalnością rolniczą, tereny zieleni urządzonej, ogrodów działkowych oraz lasy, ale tylko oczywiście zagospodarowanie zgodne z przepisami odrębnymi dotyczącymi lasów. Natomiast tereny, gdzie obowiązuje zakaz zabudowy, to są tereny zieleni krajobrazowej, łąk i pastwisk oraz zadrzewień śródpolnych. To głównie północna część gminy, to najbardziej atrakcyjna krajobrazowo i przyrodniczo. To są plaże i wydmy oraz tereny wód powierzchniowych. Dla każdego z tych terenów w studium, w tekście określiliśmy funkcję podstawową, funkcję dopuszczoną na tym terenie oraz wskazane parametry zabudowy i zagospodarowania terenu. Są to wskaźniki, które później znajdą przełożenie w opracowywanych planach miejscowych, ponieważ trzeba zauważyć, że studium jest dokumentem kierunkowym, nie jest prawem jeszcze miejscowym, ale jest dokumentem kierunkowym, na podstawie którego opracowuje się plan miejscowy już w dokładniejszej skali. To jest kolejne przybliżenie dokładności i plan miejscowy jest już prawem miejscowym. Odnośnie układu komunikacyjnego tutaj przedstawiliśmy ryciny z tekstu, układ obecnie obowiązujący i układ docelowy. Jeśli chodzi o aktualizację, zaktualizowaliśmy przebieg drogi tak zwanej Via Maris w związku z studium korytarzowym, które się ukazało w międzyczasie. Oraz grafika przedstawiająca przebieg planowanych ścieżek rowerowych. Dodatkowo na etapie opiniowania ścieżka wzdłuż plaży między Mechelinkami a Rewą została określona jako piesza trasa dydaktyczna. To było związane z opinią RDOŚ-u, Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. I tutaj bardzo skomplikowana procedura całego naszego opracowania. Może nie będę omawiała jej w całości, bo do punktu do grudnia, stycznia czy lutego 2023 roku Państwo prawdopodobnie wiecie, jak ta procedura przebiegała. I tak jak już Pani Iwona wspomniała, na etapie poprzedniego wyłożenia do publicznego wglądu wpłynęło 55 uwag. Część uwag zostało uwzględnionych i projekt studium został przedstawiony do uchwalenia radnym na sesji. Natomiast na sesji, jak Państwo pewnie wiecie, obrady były burzliwe. Jedna z uwag została przez radnych uwzględniona, stąd Wprowadziliśmy te zmiany i ponownie przesłaliśmy cały projekt studium do wszystkich organów opiniujących i uzgadniających. Stąd pojawiły się niewielkie zmiany w uwarunkowaniach, ponieważ czas, że tak powiem, minął pewien, zmieniły się nieco uwarunkowania, pojawiły się nowe rzeczy, które wprowadziliśmy do tekstu i do rysunku studium, ale nie są to jakieś takie bardzo ważne, zmieniające przeznaczenie informacje. Natomiast zostały one wprowadzone, uaktualnione i teraz jesteśmy na etapie drugiego wyłożenia do publicznego wglądu. Ważnym terminem jest 16. Ważnym terminem jest 16 maja, czyli termin składania uwag do tego projektu studium. I teraz jeden krótki slajd. Podstawowe zmiany, które zostały wprowadzone. To tutaj na etapie sesji radni uwzględnili uwagę dotyczącą poszerzenia czy wyznaczenia terenu zabudowy usługowej. Początkowo ten teren był takim bardzo wąskim paskiem wzdłuż drogi. Zdecydowaliśmy się wyznaczyć go bliżej zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej, bliżej wsi Kosakowo i w formie takiej, która będzie łatwiejsza do zabudowy, ponieważ poprzedni teren był bardzo, bardzo wąskim paskiem. To jest teren, z tego co wiem, jeśli dobrze wiem, to jakieś zamierzenie przychodni ma być tam zrealizowane.
A można pokazać, który punkt to jest?
Natomiast
Ale przepraszam, tak widać, ale to jest tylko część uwagi, tak?
nie wiem, czy widać właśnie
Po prostu przyjęta, rozumiem.
No ten punkt z uwagi został przyjęty przez,
Część. Część tej uwagi, tak? Bo uwaga dotyczyła całej nieruchomości.
no cała nieruchomość nie była przeznaczona do tej pory pod zabudowę.
No to rozumiem, że Państwo uwzględniliście tylko część tej uwagi.
W takim zakresie, w takiej powierzchni, w jakiej, tak, w jakiej była do tej pory, ale w innym miejscu.
Czyli, drodzy Państwo, przepraszam, że w tym momencie, Panie Wójcie, ale to jest bardzo istotne, bo jeśli mówimy, że została przyjęta uwaga radnych, to rozumiem, że w części, tak? Bo pierwotna uwaga po prostu dotyczyła większego obszaru, tak?
To ja odpowiem może. Jeżeli chodzi o tą uwagę, no to mieliśmy na etapie uchwalania studium ten teren przeznaczony pod rolę. I uwaga dotyczyła umożliwienia budowy na tym terenie, to znaczy przeznaczenia na tym terenie, wskazania funkcji usługowej, która by umożliwiała budowę ośrodka zdrowia. No i tak też została ta uwaga rozpatrzona. Natomiast Ja uważam, że dotyczyło to funkcji, bo tam padały konkretne zamierzenia co do tego, jak ten teren ma być, na co ten teren ma być przeznaczony. W związku z tym, no, biorąc pod uwagę, że studium aż tak precyzyjnie nie wskazuje, że to ma być tylko i wyłącznie taka funkcja, a nie inna, czyli tego ośrodka zdrowia, wprowadziliśmy funkcję usługową, na części oczywiście nieruchomości.
Dla części nieruchomości.
Na jakiej części? Może pan powiedzieć, na jakiej działce? Bo
to jest około 5000 metrów.
Proszę pokazać to miejsce.
Bo przepraszam, panie projektancie, bo wnioskodawca na pewno wnioskował uwagę co do numeru działki, tak?
Tak, działka ewidencyjna numer 109/12 obręb Kosakowo. Czy państwo wprowadzili usługi na całej tej działce?
Nie, nie wprowadziliśmy usług na całej tej działce.
Czyli to jest częściowe przyjęcie uwagi.
Tak, a nie całościowe.
Nie całościowe.
Tak.
Szanowni Państwo, to jest...
No właśnie.
To jest przyjęcie tej uwagi w takim zakresie, jak ona jest w tej chwili w projekcie studium. Dokładnie.
Czyli częściowe.
A mogą Państwo pokazać działkę 109 i pokazać, która część teraz jest na usługi przekształcona w tym projekcie studium? Żebyśmy mieli taką jasność co do tego.
Działka ma kilka hektarów i sięga aż pod ten pas startowy.
Uwaga też dotyczyła zmiany sposobu zagospodarowania w stosunku do planu kontra studium, no bo w planie miejscowym mieliśmy wyznaczone, tak jak Maja wcześniej powiedziała, wąski pasek usług, w studium był wąski pasek usług, który tak naprawdę byłby trudny do zagospodarowania i powierzchnia, która była wcześniej w tym studium, to była też mniej więcej, trochę mniejsza niż teraz została zaproponowana, ale porównywalna powierzchnia usług została do tego terenu wprowadzona. No my, szanowni Państwo, ja wiem, że ten temat bilansu, który tu się przejawia, Państwa nie do końca przekonuje i Państwo no jakby patrzą na swoje nieruchomości, na zagospodarowanie terenu gminy tylko i wyłącznie z punktu widzenia swoich nieruchomości. Natomiast no, nas obowiązuje przy sporządzaniu tego studium ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym i my tak ten dokument musimy doprowadzić do końca, żeby ostatecznie wojewoda stwierdził jego zgodność. Nie robimy tego po to, żeby na końcu się okazało, że dokument jest doprowadzony niezgodnie z prawem, więc jeżeli my mamy jakieś wyliczenia wynikające z tego bilansu, no to na tych wyliczeniach się musimy opierać i tutaj też to zostało wzięte pod uwagę.
Przy usługach. Bilans.
Ja chciałabym się tutaj
Do usług, nie mieszkalnictwa.
Przy usługach, tak.
Przy usługach to się tyczy. Stricte, nie?
Jeszcze tylko pokrótce omówię drugą zmianę, która została wprowadzona, to zasady zabudowy na terenach rolniczych. W ramach wspierania rozwoju rolnictwa umożliwiono zabudowę związaną oczywiście z działalnością rolniczą na określonych zasadach, czyli nie dopuszcza się lokalizacji nowych siedlisk w granicach gospodarstw rolnych o powierzchni mniejszej niż średnia gospodarstwa rolnego, o ile nie wynika to z uzasadnionych potrzeb zidentyfikowanych na etapie opracowania planu, w odległości bliższej niż 200 metrów od istniejących budynków mieszkalnych, znów o ile nie wynika to z uzasadnionych potrzeb, oraz na obszarach szczególnego zagrożenia powodzią. Na pozostałych terenach dopuszcza się lokalizację siedlisk rolniczych. Nie wiem, czy Filip chcesz coś dodać?
Może pani odpowiada?
Ja chcę dodać do tego tematu, bo wiem, że on budzi bardzo dużo kontrowersji, zresztą nie tylko przy okazji zmiany studium, ale też przy okazji planów miejscowych, tych, które mieliśmy okazję się spotykać, rozmawiać. My tak zapisy wprowadziliśmy zaproponowaliśmy takie rozwiązanie w studium, które niejako przeniesie ciężar decyzji o zabudowie gruntów rolnych na etap konkretnych planów miejscowych. Bo my teraz na etapie studium nie jesteśmy w stanie, no gdybyśmy mieli podchodzić do sprawy zero-jedynkowo, no to tak jak to mówiłem chociażby na wyłożeniu, ale też na tej sesji, musielibyśmy wprowadzić możliwość budowy siedlisk tylko i wyłącznie tam, gdzie konkretnie Państwo wskazali, że chcecie takie siedlisko, żeby powstało i uzasadnić powód tego wprowadzenia. W związku z tym, że do tego nie doszło, że te Państwa wnioski były bardzo ogólne, formułowane w sposób taki, że chcecie Państwo zachować możliwość zabudowy gruntów rolnych, to też odzwierciedliliśmy to w zapisach. Co prawda, znaczy główna idea jest taka, żeby dopuścić możliwość budowy siedlisk dla dużych gospodarstw rolnych. Niemniej jednak wiemy, że na etapie planu miejscowego mogą się pojawić jakieś konkretne potrzeby w tym zakresie. W związku z tym zapis tak został sformułowany, że jeżeli na etapie planu miejscowego zidentyfikowana zostanie potrzeba w zakresie rozbudowy jakiegoś konkretnego siedliska, konkretnego obszaru, to to będzie wtedy przedmiotem analizy. Natomiast nie decydujemy o tym zero-jedynkowo na etapie studium, tak jak to było, można powiedzieć, w tej wersji, którą widzieliście Państwo na ostatnim wyłożeniu, bo tam było powiedziane wprost, że nowe siedliska tylko i wyłącznie bezpośrednio przy obszarach istniejącej zabudowy. Natomiast też pojawiły się takie głosy na temat budowy tych siedlisk, że właśnie Państwa zdaniem te siedliska jednak powinny być odsunięte od tej zabudowy z racji tego, że bardzo często mieszkańcy już budynków mieszkalnych jednorodzinnych zgłaszają uciążliwości związane z realizacją takich siedlisk i żeby dać możliwość rolnikom budowania tych siedlisk jednak, krótko mówiąc, w szczerym polu, tak kolokwialnie to nazywając. W związku z tym to zostało odzwierciedlone w tych zapisach i tak jak jeszcze chciałbym raz podkreślić, ciężar decyzji w zakresie zabudowy gruntów rolnych został przełożony na konkretne plany miejscowe. Taka była idea, która nam przyświecała przy formułowaniu tych zapisów.
Ja mam takie zapytanie, czy jest w ogóle Dzierżyński nazwisko, czy jest w ogóle jako zaprojektowane w studium, czy rolnictwo zostaje tutaj, czy ginie po prostu?
Tak, jest też zapis mówiący o tym, przepraszam, nie wiem, czy mogę. Jest też zapis taki różniący się w stosunku do tego, co było poprzednio w tym dokumencie wyłożonym, że na wszystkich gruntach rolnych dopuszcza się zabudowę budynków gospodarczych, tych towarzyszących prowadzeniu gospodarstwa rolnego. Natomiast takie stricte siedliska, czyli dom mieszkalny dla rolnika w ramach gospodarstwa rolnego nie jest wykluczony. Tak jak powiedziałem, ciężar decyzji o tym jest przeniesiony na miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego.
A państwo mi,
Dobrze,
Ale nie, jest ograniczony.
jeszcze moment, państwo mi w tej chwili daje rozwój, żebym biogazownię zrobił. Czy mogę na moim siedlisku ją zrobić?
Konkretnie, gdzie można ją zrobić w tej chwili?
ale przepraszam, mówimy o biogazowni, że tak powiem, gdzie w centrum Wielgoszyna, na terenach rolnych?
Rolniczej.
Nie, my nie mówimy, że w centrum, tylko gdzie to można umiejscowić w tej chwili.
Tak.
Może na łąkach? Może, no nie wiem gdzie.
No bo mówicie 20 metrów od domu. Krauza kiedyś chciał zrobić, był wielki protest. Na dzień dzisiejszy państwo mnie wspiera w 80%, żebym to zrobił. W dotacji, tak? Gdzie to mogę zrobić u nas?
Gdzie u nas jest przewidziane takie...
Czy w ogóle kończymy z rolnictwem? Prosto powiedzieć, kończymy z rolnictwem i dziękuję. Na Mechelinkach zakaz jazdy koniem, na Rewie zakaz jazdy koniem. Jesteśmy wioskami na razie, nie jesteśmy miastem.
Dobrze, szanowni Państwo, ja się do tego odniosę. Generalnie, jeżeli Państwo obserwujecie działania przy tym studium, to to studium ma przede wszystkim zachować jak najwięcej terenów rolnych i umożliwić, żeby na tych terenach rolnych jak najwięcej działalności rolniczej się działo. Zmiany, które w tej chwili Pan Filip tutaj powiedział, tak naprawdę One może będą kosztem terenów rolnych, ale dopuszczą na terenach rolnych jakieś możliwe inwestycje, które oczywiście uszczegółowimy w planach miejscowych. Odnośnie biogazowni, nie wiem, czy biogazownia w tym przypadku to jest akurat taki typowo, że tak powiem, rolniczy, że tak powiem, rolnicza inwestycja, natomiast o ile dobrze pamiętam, to ona i w studium, i w planach miejscowych jest dopuszczona tam, gdzie są dopuszczone inwestycje OZE. A jeżeli chodzi o zakaz wjazdu konno, to rewy dokładnie, to tak wprawdzie to jest poza studium, ale to myślę, że Państwo wiedzą, czym to jest spowodowane. To jest spowodowane tym, że po prostu ludzie, którzy jeżdżą konno, nie dbają o to, co konie pozostawiają. Dlatego jedyna możliwość to jest po prostu zrobienia całkowitego zakazu wjazdu.
Jest strażnik.
To to samo z psami.
Dobrze, pozostawię to już bez komentarza.
Z samochodami, dokładnie.
Panie Filipie, możemy kontynuować. Znaczy, my już chyba mamy, rozumiem, że wszystko omówione, więc możemy w tej chwili oficjalnie przystąpić do dyskusji, więc poproszę, myślę, że po kolei, tak jak się wszyscy zgłaszają, nie wiem, postaramy się jakoś tą dyskusję poprowadzić. Wiem, że tam pan był pierwszy, potem tutaj pani, potem tutaj pani. Dobrze?
Tylko w jednej kwestii odnośnie propagacji rolnictwa na naszym terenie, bo tutaj kosztem gruntów rolnych zaczynają powstawać plany budowy dróg, terenów zieleni urządzonej, zbiorników retencyjnych. I w jaki sposób to rozumieć teraz? Czy kończymy z tym rolnictwem, jak tutaj mówił gospodarz, czy budujemy drogi dla patodeweloperki, która tam powstaje w polu i parki dla nich? Dziękuję.
Szanowni Państwo, już odpowiadam. Zarówno zieleń publiczną, drogi, jak i wszelkie inne inwestycje infrastrukturalne, które mają służyć ogółu społeczeństwa, są wyznaczane na wszelkich terenach, i na terenach rolnych, i na terenach mieszkaniowych, także po prostu wszędzie tam, gdzie to jest po prostu przeznaczone. Większość dróg zdecydowana, która jest w tym studium, jest też również w poprzednich dokumentach planistycznych, także niczego nowego tutaj pod tym względem nie wyznaczamy. Zbiorniki retencyjne budujemy tam, gdzie jest naturalny spływ wód i tam po prostu je lokalizujemy. Mamy w tej chwili nie tylko w tym dokumencie planistycznym, ale w innych dokumentach i w różnych innych planach inwestycyjnych wiele zbiorników retencyjnych, które są w różnych miejscach w gminie, ale one są sytuowane tam, gdzie są najlepsze warunki zagospodarowania wód deszczowych.
Chciałabym poprosić o to, żebyśmy spojrzeli na mapę Pierwoszyna. Dziękuję. Wspominał Pan o